A zapytam w takim razie, a te wszystkie afery, które zostały właściwie nagłośnione i zamknięte, prawda, jednocześnie.
I zamieciane pod, tak, i zamieciane pod dywan. Też nie wyobrażam sobie, oczywiście w zależności od skali szkodliwości, ale, ale yy, sądzę, że praworządne państwo musi po, yy, to policzyć do...
Czyli swego rodzaju takiej abolicji nie może być.
Nie może być, znaczy może być abolicja na zasadzie, że ktoś wyniósł rolkę papy.
Tak.
Abolicja może dotyczyć poszczególnych drobnych obywateli i to jest bardzo ważne, żeby to podkreślić.
<laughs>
Bo teraz w tym nastroju, który jest, oni mogą zrobić to samo, czym wygrali w roku dwa tysiące siódmym. Otóż oni w dwa tysiące siódmym wmówili społeczeństwu, że lustracja dotyczy wszystkich, że te, ta policja nad ranem może zastukać do każdego.
Do każdych drzwi, tak.
A myśmy, jako ówczesni, ówczesna, ówczesna rządząca koalicja, nie potrafili ludziom wytłumaczyć, słuchajcie, ta lustracja dotyczy kilkuset, góra kilku tysięcy ludzi. To, że ty miałeś e, wujka milicjanta, no daj, daj ko-, kochany. I to jeszcze w dodatku...
Do drzwi pukało ki- do kilkudziesięciu par drzwi, prawda?
Tak, tak, oczywiście. I to jeszcze dodatkowo ten milicjant był, był de facto przyzwoitym człowiekiem.
Mhm.
Nie masz się czego bać. E, mówię, wyniosłeś spinacze z biura czy, czy e, rolkę, e, rolkę papieru toaletowego, to nie o to chodzi. Nie o to chodzi. I to trzeba ludziom mówić. My chcemy być państwem prawa. My chcemy być państwem, które po pierwsze zabezpiecza swoje żywotne interesy. I tu, dla czegoś, co użyję mocnego słowa, zdradą, tu pobłażania być nie może.